Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Katarzyna Sobolewska, jestem psychodietetyczką i dietetyczką i to jest 16. odcinek podcastu, w którym opowiemy sobie trochę o tym, czy jedzenie emocjonalne zawsze jest złe i czy trzeba się zawsze martwić. Więc zaczynamy. Kiedyś zadałam pytanie w ankiecie na Instagramie, czy właśnie jedzenie emocjonalne zawsze jest złe. No i sporo osób odpowiedziało, że tak, że jest złe, że coś jest nie tak wtedy, nie? Jak jemy emocjonalnie. A ja odpowiem, że nie da się oddzielić emocji od jedzenia. I to jest jak najbardziej okej i to jest jak najbardziej naturalne, ponieważ my żyjemy w świecie pełnym bodźców, pełnym kolorowego jedzenia, smacznego jedzenia, słodkiego, słonego, no wszystkie smaki, jakie chcemy, tak naprawdę możemy dostać w każdym momencie. Więc tutaj jakby mamy taką smakowitość jedzenia i to już nas wyzwala jakieś emocje. I nie wiem, idziemy do restauracji, celebrujemy coś, tak? Więc jakby tutaj nie da się tego jedzenia emocjonalnego oddzielić. Znaczy nie da się oddzielić jedzenia od emocji, o tak. Bo jedzenie pełni wiele funkcji w naszym życiu i tak naprawdę no, to jest znowu, no mówię, jak najbardziej okej, to jest jak najbardziej naturalne, że to jedzenie, ogólnie jedzenie powinno pełnić funkcję tego, że jestem głodna, to jem. Nie jestem głodna, to nie jem. Ale w tym momencie, jeżeli mówię, my jesteśmy w takim świecie pełnym bodźców i naszej naturze jakby ludzkiej jest to, że my lubimy coś celebrować, my lubimy coś świętować, my lubimy z kimś spędzać czas. Jeżeli my tak robimy, to często na przykład coś sobie gotujemy, nie? I na przykład jemy właśnie z przyjaciółmi, rodziną, okazując tym uczucia, czyli nie wiem, jeżeli gotujesz coś dla swojego partnera, partnerki, to w tym momencie powiedzmy, że robisz coś dobrze, przygotowujesz tę kolację, obiad mega długo, kupujesz jakieś tam specjalne produkty na tę kolację. To też jest jedzenie emocjonalne, bo ty wtedy tym jedzeniem przekazujesz uczucie tego, że kogoś kochasz, że kogoś lubisz, że z kimś miło spędzacie czas, że chcesz z nim spędzić ten posiłek. Kolejnym jakby funkcją jedzenia i emocji jest to, że jemy, bo chcemy coś uczcić, czyli w tym momencie, jeżeli my się z czegoś cieszymy, chcemy coś celebrować, no to idziemy do jakiejś restauracji, to sobie kupujemy jakieś różne tam, nie wiem, fajne jedzenie i to też jest okej. Jemy, bo dostaliśmy awans, czyli znowu tutaj na przykład znowu chcemy coś tam uczcić, chcemy z kimś spędzić czas, czyli znowu na przykład zapraszamy znajomych, czyli znowu podobna funkcja, tak? Jemy, bo mamy nierozładowane napięcie emocjonalne i tutaj zaraz sobie o tym troszkę więcej powiemy.
I jemy na przykład ze stresu, jemy, bo nam smutno, wesoło, źle, jemy, bo jesteśmy znudzeni, jemy, bo po prostu nie wiadomo dlaczego. Więc tutaj jakby mamy kolejny aspekt emocjonalny. I o ile w tym momencie jedzenie emocjonalne nie przeważa w naszym życiu w takiej formie, że na przykład jeżeli ja powiedziałam, że jemy, bo chcemy coś uczcić i to jest okej, to to jest okej, ale jeżeli my chcemy coś uczcić, czyli nagradzać się jedzeniem za każdym, każdym razem, to to zaczyna być takie, no kurde, dlaczego ja tak robię? Dlaczego ja na przykład, no nie wiem, nie pójdę do kina, do teatru, nie wiem, nie przeczytam książki, cokolwiek innego, co mogę też celebrować, jakby mój awans mogę jakoś inaczej celebrować, ale ja wybieram jedzenie. Nie wiem, poszło mi dobrze w pracy, to wstąpię do sklepu obok, kupię sobie dwie czekolady i sobie zjem te czekolady. To tutaj jakby zaczynają się robić te czerwone flagi. Ale powiedzmy najpierw o tych zielonych flagach, bo o nich się mało mówi w ogóle. Czyli na przykład właśnie spotykamy się ze znajomymi i jemy swoje ulubione dania i to właśnie jest okej, jeżeli nie musimy regulować tym napięcia emocjonalnego, bo to nie jest tak, że każde jedzenie właśnie jeżeli my coś celebrujemy, jeżeli my się z kimś spotykamy, jeżeli my coś robimy takiego fajnego, to że każde jedzenie właśnie z tym, co nas spotyka, jest złe, emocjonalne, takie emocjonalne pod tym kątem, że szukamy czerwonej flagi, no nie. Zastanów się, jak ty odbierasz jedzenie i jaką jedzenie spełnia funkcję w twoim życiu. Bo jeżeli właśnie mówię, wychodzisz sobie gdzieś, ale po prostu no, jesteś z tym kimś, myślisz po prostu o tej rozmowie bardziej niż o tym jedzeniu, to to jest okej. Ale jeżeli wychodzisz z kimś i tylko myślisz o tym jedzeniu, co by zamówić, ile to może mieć kalorii, jakby to zamówić i później jak przyjdziesz, to zjesz jeszcze coś tam i coś tam, to tu zaczyna się znowu kolejna flaga. Czerwona. Ale na przykład jeszcze często jedzenie nam się kojarzy z jakimiś miejscami i wtedy na przykład kupujemy automatycznie i tutaj też nie ma się czego doszukiwać, jakiegoś nie wiadomo złej rzeczy, tak, nie wiadomo jakiej czerwonej flagi, no bo na przykład zobacz, sezon na mandarynki, o, no to z czym nam się kojarzy? Ze świętami. Nie wiem, zapach popcornu kojarzy nam się z kinem. I na przykład jeżeli idziemy do tego kina, no to jest bardzo prawdopodobne, że kupimy sobie ten popcorn, nie? Czy tam właśnie nachosy, ale częściej ten popcorn, no bo jednak na kilometr czuć ten popcorn tak naprawdę, jak się wchodzi już na samą górę tego kina, czy tam no gdziekolwiek to kino jest. Więc jakby tutaj mamy takie, że jedzenie zawsze będzie nam gdzieś tam towarzyszyć, tak? Nie wiem, no świeże na przykład owoce, warzywa kojarzą mi się z wiosną, tak? Czyli właśnie, nie wiem, szparagi, jakieś tam różne takie inne rzeczy, pomidory malinowe, wszystko to mi się będzie kojarzyło z wiosną, więc tego będę więcej jadła, będę tego więcej kupowała, bo mi się to kojarzy dobrze, mi się to kojarzy z ciepłem, mi się to kojarzy właśnie z zielenią, z rozkwitem wszystkiego i to jest też okej. Ale właśnie, kiedy są czerwone flagi w jedzeniu? Czyli te czerwone flagi w jedzeniu pojawiają się właśnie wtedy, kiedy, tak jak mówiłam, zaczynamy nagradzać się tym jedzeniem, jeżeli robimy to za każdym razem, jeżeli nie mamy innej alternatywy na to, no to właśnie coś zaczyna być nie tak. Jeżeli my rozładowujemy emocje, czyli rozładowujemy nasze napięcie jedzeniem za każdym razem, to też zaczyna być coś nie tak. Czyli na przykład, jeżeli nauczyłaś swój mózg, że na sytuację stresową dobre będzie pudełko czekoladek, albo pączki, albo no nie wiem, cokolwiek, tak? Jakby tutaj będę tak wyliczała, ale to cokolwiek, co nauczyłaś, że będzie dobre, nawet paczka chipsów, tak? To w tym momencie twój mózg będzie wiedział, po co sięgnąć bardzo szybko, bo ty już nauczyłaś go, że to mu daje ukojenie. Więc znajdź sobie jakąś metodę, co mogłabyś zrobić, żeby rozładowywać to napięcie inaczej. Czyli co byś takiego, co cię inaczej odstresowuje, tak? Co rozładowuje całe to twoje napięcie. Bardzo dobrym rozwiązaniem jest aktywność fizyczna, bo aktywność fizyczna wyzwala nam hormony takie pozytywne, endorfiny, tak? I właśnie całe napięcie potrafi zelżeć lub zniknąć. Więc tutaj ja bym tą aktywność fizyczną Ci polecała i to nie jest zawsze dźwiganie sztangi, tylko to może być nawet spacer, to może być po prostu przewietrzenie nawet głowy dookoła bloku, wyjście i ochłonięcie, zapytanie się siebie, co takiego się stało, dlaczego mam tyle napięcia w sobie i taki automonitoring tego wszystkiego, tych swoich myśli, tego swojego takiego zachowania, bo jeżeli my będziemy działały na autopilocie, no to będziemy tak lecieć non-stop. I tutaj jemy często też ze smutku, złości, ale też wtedy, kiedy jesteśmy szczęśliwe. I tutaj się znowu warto zastanowić, kiedy jemy właśnie ze smutku, kiedy najbardziej jemy ze smutku, nie? Warto prowadzić taki dzienniczek automonitoringu i się sobie przyglądać. Bo jedzenie ze smutku, ze złości jest bardzo częste, ale właśnie wtedy już mało kiedy zauważamy, że jemy na przykład wtedy, kiedy na przykład jesteśmy szczęśliwe. A to też tworzy nam napięcie. I jeżeli my nie rozładujemy tego napięcia, właśnie tej ilości szczęścia w sobie, no to będziemy miały taką kumulację tych emocji, będziemy chciały ją jakoś rozładować. Tak samo jest ostatnio, Widziałam gdzieś filmik, ktoś tłumaczył, dlaczego jak widzimy jakieś takie słodkie małe zwierzątka czy dzieci, to nam się tak bardzo chce aż je tak ściskać z tego wszystkiego i tak w ogóle by tak można było je tam zacałować i w ogóle no jesteśmy wtedy takie no cudowne zwierzątka, prawda, czy tam dzieci, bo tak najczęściej jest właśnie to dzieci do zwierząt. No i właśnie chodzi o to, że nam się zbiera tyle tych emocji w sobie, takich właśnie pozytywnych, takich no miłych tych emocji, że nasz mózg nie jest w stanie w ogóle sobie poradzić z nimi. I co zaczyna robić? No zaczyna je jakoś wyzwalać, tak? Zaczyna właśnie, o Boże, jak ja bym ścisnęła, jak ja po prostu aż tam, no nie wiem, cokolwiek tam bym zrobiła, żeby tam zjeść po prostu tam to zwierzątko schrupać i takie słodkie, takie fajne, nie? Więc jakby tutaj mamy znowu takie duże napięcie emocjonalne z tym wszystkim związane. I tak samo możemy właśnie sobie zagryzać to napięcie, nie? Czyli właśnie to możemy jeść te słodycze, możemy jeść tam jakieś różne inne rzeczy, które no nauczyłyśmy się kiedyś, że to napięcie dało się wtedy zredukować, nie? I tutaj jest kolejna taka jeszcze rzecz, że nie jemy, bo boimy się zmian kształtów ciała i dorastania. I tutaj właśnie bardziej mówię przy właśnie zaburzeniach odżywiania, ponieważ to jest dosyć częste zjawisko tego, że się tego boimy, tak? Czyli boimy się dorosłości, boimy się tego, że nasze ciało się zmienia, że będą inne kształty, tak? I to jest często też bardzo ważne do przepracowania ze specjalistą na terapii, czy z psychodietetykiem, z terapeutą, psychologiem, więc tutaj jeżeli masz coś takiego właśnie, że boisz się tej dorosłości, dojrzałości, to nie bój się poprosić o pomoc, tak? Bo to też nie musi tak być, nie musi tak trwać i to też jest do uregulowania. Więc tutaj jakby z tym wszystkim podsumowując, jedzenie emocjonalne jest powiedzmy zazwyczaj lub bardzo często i nie da się oddzielić jedzenia od emocji i to jest okej. Kiedy zaczynamy sobie za bardzo regulować napięcie jedzeniem i kiedy za bardzo zaczynamy iść w to jedzenie, to możemy zobaczyć, że tam jakieś czerwone flagi będą występowały i zacznij zastanawiać się, co takiego mogłabyś zrobić, żeby po prostu to jedzenie nie zastępowało po prostu tej redukcji tego napięcia, żeby właśnie znaleźć alternatywy na to, jak to napięcie sobie inaczej redukować. Ja w takim razie bym się chciała z Tobą pożegnać. Dziękuję Ci, że byłaś ze mną do końca i życzę Ci dobrego dnia.